Hej, witam Was w Vlogtober. <laughs> Stwierdziłam, że w tym roku zrobię, bo zaszło u mnie dużo zmian. Nadal jakby te zmiany są, bo jak widzicie, chociaż może nie widzicie, jest nowe otoczenie. Tak, zmieniłam mieszkanie. I powiem Wam, że mimo, że to nastąpiło już jakiś czas temu, ale nic Wam nie mówiłam, bo nie chciałam jakby mówić Wam, dopóki wszystkiego nie ogarnę. Jednak wróciłam na wakacje do domu i po prostu nie miałam czasu, żeby dalej tutaj ogarniać. Mówi się, trudno, zdarza się. Ale za mną widzicie moją szafkę nocną i trochę nie widzicie mojego biurka. Ale to w sumie dobrze, bo jeszcze jest nieogarnięte. I dzisiaj stwierdziłam, że pokażę Wam kosmetyki, które kupiłam na tej promocji, co była w Rossmannie. I pomaluję na pewno paznokcie dzisiaj tymi lakierami, które kupiłam, bo to też hybrydy. Jestem bardzo ciekawa, jak będą utrzymywały się na paznokciach. No i po prostu już nie nosiłam hybryd i widzę, że moje paznokcie nie cierpią jakby mocno przez hybrydy. Raczej cierpią, kiedy ich nie ma, bo wtedy częściej jakby się wyszczerbiają, łamią. Mam akurat lewa ręka jest ok, ale w prawej ręce palec ten środkowy. Tak troszeczkę muszę jednak założyć wreszcie hybrydę i powinno być ok, powinien się odbudować i zregenerować, bo powiem Wam, że miałam hybrydę, jak byłam w Portugalii. No ale w Portugalii byłam jakiś miesiąc temu i było naprawdę ok i było super, nic mi się tam nie łamało. Natomiast w momencie, kiedy ją już ściągnęłam, no to paznokcie były ok, akurat po ściągnięciu było wszystko w porządku i tak dalej, ale mówię, nie mam wszystkich kolorów hybryd, zrobię sobie taki miesiąc przerwy i malowałam je tylko odżywką. No i po jakimś czasie po prostu przestały być już takie super, jak były takie fajne, twarde i w ogóle. Zrobiły się takie miękkie, zaraz gdzieś ręką uderzyłam, gdzieś mi pękł paznokieć. No nie. To jest akurat zły pomysł. Ja rozumiem odpocząć od hybryd, ale odpoczywałam miesiąc. Znaczy jeszcze w czasie wakacji też dużo odpoczywałam i wtedy naprawdę paznokcie mi się łamały, a kiedy mam hybrydę, to paznokcie mi się tak nie łamią.
I przy okazji Wam dzisiaj też pokażę lakiery, które kupiłam w Biedrze. A była promocja. I tutaj chodzi akurat o bazę i o ten top coat. No. To kupiłam w Biedrze. Byłam zaskoczona i udało mi się upolować ostatni matowy, a naprawdę polowałam na niego. I Biedronka ma dobre te hybrydy. Wiem, bo już ich używam i jestem zadowolona z nich. Ale może przejdźmy do tego, co kupiłam. Zaraz Wam tutaj pokażę, co kupiłam i tak myślę. Dobra, Wam pokażę po prostu na mojej toaletce. Tak więc obracamy. Moja toaletka, moje lustro. I tutaj sobie włożyłam do kubeczka z Ikei, żeby nie zgubić <laughs> wszystkiego, co kupiłam właśnie na promocji w Rossmannie. I może zaczniemy od hybryd. Kupiłam dwie od razu. O, to jest z Wibo Real Hybrid. To jest kolorek Merlot. Kolorek Merlot. No, jestem zainteresowana. To jest ten taki mój ulubiony ciemno, taki wiśniowy kolor, taki burgund. Bardzo go lubię, więc zobaczymy, przetestujemy. I kupiłam dwa takie. O. Zaraz kubeczek będzie miał swoje przeznaczenie dawne, czyli na herbatę. I kupiłam też to Primer and Serum Gold Pineapple. Z tego względu, że już się na nie czaiłam jakiś czas temu. O, kot mi tutaj chce przeszkadzać. Jakiś czas temu jednak cena do wielkości <laughs> mnie nie zachęcała, ale na promocji stwierdziłam, czemu nie. Wzięłam. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Co tu jeszcze mam? Bardzo fajne jest ten taki Soft Cream Concealer. On jest w takim słoiczku jak ten z Catrice Camouflage, tylko powiem Wam, że to wieczko jest lepsze, bo tamto poprzednie się rozwaliło, bo wieczko z Catrice jest jakby dwuczęściowe. Ma tą obręcz i w środku ma przeźroczyste i to przeźroczyste wypada. Ta obręcz się tutaj mi w ogóle pękła, a tutaj tego nie ma, mamy całe. Jedyne tutaj mamy akurat, to jest plastik, to nie jest szkło. Dół mamy przeźroczysty, a w Catrice mamy górę przeźroczystą, a dół ciemny. Ja mam akurat 02 Vanilla i powiem Wam, że sprawdza mi się dobrze. Ma bardziej kremową konsystencję niż kamuflaż z Catrice, ale jakoś powiem Wam, że dobrze mi się nim pracuje.
Rzeczywiście zakrywa jakieś tam niedoskonałości. Można budować sobie, bo <laughs> już tych kosmetyków używałam, znaczy tego używałam. To powiem Wam, że można budować ten krycie, więc no, mi przynajmniej, jeśli chodzi o mnie, to bardzo mi się spodobał i jest bardzo fajny i na pewno będę go dalej używała. I teraz coś, w czym się zakochałam i jak kupiłam, to od razu musiałam przetestować. Mówię, nie, muszę przetestować. I od kiedy przetestowałam, jestem totalnie zakochana. Początkowo kupiłam tylko te dwie. To jest Ultra Matte Liquid Lipstick Les Macarons i ja mam kolorek L'Oreal 822 Mon Caramel. Tak więc ten. To jest taki fajny, brudny róż, ale no trwałość jest zabójcza i zakochałam się w tej trwałości i dlatego kupiłam sobie jeszcze trzecią. Potem mam, no i pachnie, naprawdę tak słodko pachnie. Tu mamy Ultra Matte Liquid Lipstick Les Chocolates i tu mamy numerek 862. No, ja chcę, żeby to światło dobrze padało. 862 Volupto Choco. Coś takiego. I powiem Wam, że naprawdę pachnie czekoladą, ale mam wrażenie, że jakby te zapachy czekoladek są różne w tych pomadkach. Nie wiem, może to jest tylko moje indywidualne, ale wydaje mi się, że tak, że ta pachnie bardziej słodko, a ta pachnie bardziej jak gorzka, bo tutaj też jest, to też jest czekoladka. To jest Ultra Matte Liquid Lipstick Les Chocolates i ja tu mam numerek 868 Cacao Crush. No, piękny kolorek. To jest właśnie ten mój ulubiony kolorek na jesień. Ja już teraz zmieniłam wszystkie pomadki <laughs> właśnie na te ciemne. Wszystkich trzech oczywiście próbowałam. No trwałość jest zabójcza. Tego ostatniego to już w ogóle spróbować go zmyć z ust jest niemożliwe. <laughs> Prawie że. Bo zawsze zostaje kolor, zawsze się jakoś tam, wiecie, weżre. I naprawdę trzeba bardzo, bardzo dokładnie, powoli i delikatnie wyrysować usta, bo jak się wyjedzie, to jest problem, żeby to zmazać. Sobie wyjechałam i próbowałam to palcem właśnie skorygować, to wszystkie palce potem miałam kolorowe, więc tak, od razu, ale aplikatorki mają fajne, więc jak najbardziej jestem za. Nie mogę się już doczekać, żeby, znaczy ja je używam. Wczoraj na przykład na filmiku o zakupach, co przywiozłam z Portugalii, miałam na sobie właśnie ten kolorek Les Macarons, to jest ten 822.
Kot mój coś tam robi. Będę zaraz musiała do niej pójść. Ale to zaraz. <laughs> Skończę tutaj gadać i tam się przeniosę. Więc tak, no ja jestem naprawdę zadowolona z tego, co kupiłam. Nie będę robiła w tej chwili sobie paznokci, ponieważ muszę jeszcze dzisiaj wyjść. A więc tak, mój outfit, pokażę Wam mój outfit dzisiaj. Chociaż teraz mam na sobie coś innego, ale się przybiorę. Musiałam założyć krótki rękawek i na to sweterek taki bez zapinania, taką narzutkę, bo byłam na pobieraniu krwi, musiałam zrobić wyniki. Nie lubię tego, miałam iść w zeszłym tygodniu i tak mi zeszło do wtorku. <laughs> No, miałam iść chyba w czwartek na badania. Nie lubię tego, mimo że od lat chodzę i często chodzę, ale po prostu tego nie lubię i chyba nigdy się do tego nie przyzwyczaję. Jak ktoś czegoś nie lubi, to nagle chyba tego nie polubi. Przynajmniej nie w moim przypadku. Tak więc <laughs> no ja tego ja tego nie polubiłam i chyba nie polubię, ale musiałam być. Okazuje się, że szybko zrobię wyniki, bo będę je miała dzisiaj już chyba po 16, ale ja sobie tam pójdę w granicach 18, żeby już na pewno były. O, widzicie, i tak będę miała piękną wystawę. I wtedy sobie zobaczymy, jakie mam wyniki. Znaczy zobaczymy, ja głównie zobaczę. Nie wiem, czy Wam dam do zobaczenia. Raczej nie, bo tam są moje dane. <laughs> Więc raczej Wy nie zobaczycie, ale Wam na pewno wspomnę, czy jest ok, czy nie jest ok. No, tak się zastanawiam, jak to ułożyć, żeby ładnie było. Dobra, o. O, no. Dobrze, jest wystawka ładna. A to zaraz pójdzie do hybryd, bo będę robiła sobie hybrydki dzisiaj. No, hello. Mam fajne lustro podświetlane. Na pewno będą makijaże, jak Faustyna do mnie wpadnie. To mamy, o, nie widzicie mnie, ciemno. <laughs> O dobra, odwrócę Was. Faustyna jak do mnie wpadnie, bo zamówiłam dla niej kosmetyki dla brata na urodziny. To na pewno do mnie wpadnie, to pewnie ją pomalujemy. Więc zobaczymy, kiedy wpadnie, co i jak. Wtedy będę wiedziała, co kiedy Wam nagrać też. Bo chcę tak, wiecie, jakby po jednym fajnym wydarzeniu codziennie. Mam nadzieję, że będzie mi się tak udawało. Zobaczymy, mamy 31 dni, prawda? Więc zobaczymy, co tam wykombinuję. Na pewno będzie Avon przez te 30 dni dwa razy.
I tak więc no. Jutro Wam zrobię filmik zapewne Back to Uni, bo mam parę rzeczy, które kupiłam jakby w Biedronce, ale też mam parę rzeczy, które kupiłam w Auchan i są teraz na promce, więc sądzę, że to będzie fajny filmik. Może trochę, znaczy filmik, ogólnie we Vlogtober taki, wiecie. Fajne wydarzonko, o. No. <laughs> Bo oprócz, prawda, vloga jako vloga, to bym chciała, prawda, nie, gadanie o byle czym, chociaż też jest fajne, bo dawno do Was nie gadałam i teraz pewnie będę gadać dużo. To też jest fajne. A nie, czekajcie, nie pokazałam Wam najważniejszego. Wiedziałam, że o czymś zapomniałam. Maskara Bambi. To jest Bambi Eye False Lash. Powiem Wam, że ja jestem zakochana w tej maskarze. Jest genialna, była na super promocji, naprawdę była na super promocji. Ona jest z L'Oreala. No to jest coś pięknego, to jest po prostu coś pięknego. Ja teraz nie mam na sobie żadnej maskary, mam na sobie tylko korektor, bo byłam na badaniach, nie chciałam się malować, a moja cera nie wygląda aż tak źle, żebym musiała robić sobie tapetę. Więc wiecie, znaczy mogła wyglądać lepiej, bo gdzieś tutaj mam jakąś niedoskonałość, nie, tu mi wyskoczył kolejny taki jakby pieprzyk. Tak więc, tak samo jak mojej mamie. Jak skończyła 25 lat, no ja jeszcze nie skończyłam, ale wiem, że jak skończyła 20 parę lat, to tam zaczęły jej wyskakiwać jakieś pieprzyki. No cóż, <laughs> ja mam to, u nas to jest rodzinne. Poza tym jestem jeszcze opalona i mam dużo piegów. Tego pewnie nie widać, ale mam dużo piegów tutaj na nosie i tu troszeczkę na policzkach. Jak się opalam, a jestem jeszcze opalona z Portugalii. Jeszcze tak, cieszę się. Chociaż w tym świetle pewnie jestem bledsza, niż widzę siebie w lustrze z tego, co tak patrzę. No to powiem Wam, że nadal mam piegi. Jak mi piegi zejdą, to wtedy... Tak, ale skaczę z tematu na temat strasznie, prawda? Już nawet nie wiem, o czym mówiłam tak do końca. Ale mówiłam chyba o tym, że chcę Wam każde fajne wydarzenie jedno do filmiku wrzucić. Zobaczymy co i jak. Mam nadzieję, że mi się uda. A teraz, ponieważ się zaplątałam, to kończę. Muszę sobie coś zjeść, przebrać się i na miasto wyskoczyć. Może uda mi się odebrać dzisiaj legitkę z uniwerka, bo zdałam magistra. Nie zdążyłam się rozrekrutować na doktorat, ale to za rok i poszłam na drugą magisterkę. Tak. Poszłam na drugą magisterkę, więc Bo będzie fajnie, będzie fajnie, na pewno. Zobaczymy co i jak. Zajęcia się zaczynają od jutra. A chyba muszę się zapisać na te zajęcia. No nie wiem, dzisiaj powinnam się wszystkiego w dziekanacie dowiedzieć. Mam nadzieję, że trafię do dobrego dziekanatu. Bo muszę jeszcze na mieście coś tam załatwić i tak dalej, i tak dalej. No. Jeszcze chcę bilet na koncert skrzypcowy kupić, który będzie w Toruniu 5. Tak, 5 w Jordankach. Więc tak, bo muszę podejść do kasy i kupić, bo mi koleżanka mówiła, że bilety jeszcze są. Tak więc pojadę i powiem Wam jedno. Moje zdjęcie do legitymacji jest koszmarem. Wyglądam na nim tak źle. W ogóle włosy, ja w ogóle jakaś taka... Nie mówię, że jestem jakaś szczupła, nie, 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 broń Boże. Ale wyglądam po prostu źle, mam w ogóle jakiś drugi podbródek. Nie, <laughs> po prostu jakiś koszmar. Nie sądziłam, że można mieć złe zdjęcie u fotografa, kiedy się idzie i za to płaci. Można. Więc już mam dogadane z mamą, że jak będę broniła się drugą magisterkę czy doktorat, to po prostu pójdę wcześniej zrobić zdjęcie u mnie tam w Jeleniej Górze do fotografa, bo on robi naprawdę śliczne zdjęcia i tam od początku mamy wszyscy robione zdjęcia. Zresztą wszyscy tam chyba jest najlepszy zakład. Wszyscy chodzili tam i wszyscy, którzy, wiecie, tam do ślubu, jak robili sobie zdjęcia, komunia, chrzest, wszystko tam było robione, tak więc śluby, nie śluby, wszyscy tam robili zdjęcia. Tak więc ja też pójdę, będę miała ładne, mam nadzieję. No nic, ja się zbieram, bo widzę, że mi się też czas kończy, bo tutaj mam chyba 8 coś minut i widzimy się później. Hej, jest już tak pod wieczór, zaraz Wam powiem, która dokładnie jest. No jest za 15 siódma, więc pozałatwiałam już wszystko, co załatwić miałam. Siedzę sobie, oglądam telewizję, bo stwierdziłam, że trzeba się trochę odstresować. Byłam odebrać wyniki z krwi. Nie są za dobre, no ale jestem do tego przyzwyczajona. Moje wyniki z krwi prawie, prawie nigdy nie są dobre. Zawsze coś jest nie halo. Wiem, że będę musiała się umówić w tym miesiącu do mojego lekarza, bo mi się w ogóle tabletki kończą, tak więc no zobaczymy, co on powie na te wyniki. Czy mi zleci jeszcze jakieś badania, czy coś. Zobaczymy, nie wiem. Na pewno jak będę w tym miesiącu szła, to pewnie się o tym dowiecie. Jak widzicie, już jestem zmęczona, worki mam pod oczami. Muszę się kiedyś wyspać. Może dzisiaj, znaczy dzisiaj. Może dzisiaj się położę wcześniej i Po prostu wyśpię się do tej 8 normalnie. 8, maksymalnie 9. Zobaczę co i jak. Muszę się jeszcze zapisać na zajęcia. Ale to później. Na razie mi się nie chce. Leci reklama, wykorzystuję ten fakt. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Chyba nic. Paznokci jeszcze nie zrobiłam, jak widzicie, jeszcze nie mam lakieru. Ale zaraz będę to robiła. Dlatego włączyłam telewizor, żeby sobie coś pooglądać i przy okazji zrobić paznokcie dwa w jednym. A tego też się światło zmienia. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Chyba w sumie nic więcej ciekawego się nie działo. No, byłam na zakupach, ale takich spożywczych bardziej, bo byłam w Lidlu. Z ciekawych rzeczy mango jest w promocji. Wzięłam jedno. Takie miękkie, poleży jeszcze ze 2 dni. I wtedy spróbuję je rozciąć i zjeść. Kupiłam rybę, mają w promocji też wędzoną, a ja lubię. No i papier toaletowy. <laughs> To jest taka proza życia. Ale powiem Wam, że to jest jeden z lepszych papierów, jakie zdarzyło mi się używać. Ten z Biedronki to jest taki cienki, że się w palcach rozłazi dosłownie. Natomiast ten z Lidla jest dobry, więc jakby ktoś tam chciał, to polecam. Ja go lubię, <laughs> o zapachu lawendowym. Wiem, że mają inne też zapachy, ale mnie bardziej ten lawendowy przypadł, więc już zrobiłam sobie zapas. Chyba mi tyle rolek na rok wystarczy. Jak nie, to w ciągu roku jest po prostu inny zapach, to dokupię ten inny zapach. No, kot poszedł spać, ja tutaj też za bardzo nie mam Wam co pokazać, bo takich jakby zakupów nie robiłam jakichś super, więc znaczy super, niczego takiego nie kupiłam, tak się rozglądam. Kupiłam tylko w sklepie, gdzie są materiały na metry. Kupiłam taki sweterkowy materiał na koc, oczywiście na koc. Była promocja, znaczy promocja, zostało ostatnie 3 metry i był metr za 15 zł. Szerokość na 1,50 m, więc stwierdziłam, że to jest dobra okazja, bo inne były już 25 zł albo jeszcze drożej. Więc stwierdziłam, że to jest dobra cena. Szczególnie, że za mniejsze koce sweterkowe, tylko może one mają troszeczkę jakby lepszy splot czy coś, no to jednak w granicach stówki, na promocji w granicach 70 zł możecie dostać, ale mniejsze, bo wtedy jest 170 na 130? Coś w tych granicach. Powiem wam, że już nie pamiętam. I chyba się nie spotkałam, żeby był taki duży, jak ja bym chciała, bo ja bym teraz na łóżko potrzebuję dosyć duże te koce i narzuty, więc <laughs> cieszę się, że ten ma 3 metry, na 1,50 m trochę jest wąski, bo łóżko, znaczy sam materac ma 1,60 m, a łóżko w sumie szerokość ma w granicach 1,80 m, a długie jest na ponad 2, jeśli liczymy ramę, bo sam materac ma 2, a trzeba doliczyć ramę, więc będzie miał 2,10, 2,20. Tak więc to dobrze, że wzięłam w sumie 3 metry. A jak nie pójdzie do sypialni, to po prostu będę miała tutaj na narożniku do przykrycia się, bo ja szukałam też czegoś takiego. Bo wszystko zobaczymy. Jest fajny, mięciutki. Na tym mi zależało. Chciałam taki jakiś jaśniejszy, jasno-szary, ale niestety nie udało się. Jest tylko taki on granatowy w takie pstrokate jakby, takie plamki czy coś. No trudno to określić. Takie białe, więc jest fajne. Nie będę tam teraz grzebać, bo tam właśnie są moje zakupy. Tak <laughs> będę zaraz musiała je ogarnąć. Jeszcze są lampy z wczoraj, jak nagrywałam filmik. O, tam lampa. No takie życie właśnie. Jak się nagrywa filmiki i chce się mieć dobre oświetlenie, to trzeba to wszystko trzymać na wierzchu czasami. Ale na szczęście ja się mieszczę je do jednej szafki, żeby to wszystko schować, łącznie z aparatami. Więc to mi akurat wychodzi. No więc tak, dzisiaj nie pokażę Wam paznokci, ponieważ chcę złożyć ten filmik i wrzucić, więc paznokcie zobaczycie już jutro. Stwierdziłam, że nie ma chyba sensu nagrywać tego, jak po prostu maluję jednego paznokcia i go przyozdabiam, bo sama też nie wiem, czego chcę. Więc zobaczymy, jak mi to po prostu wyjdzie. I wtedy najwyżej dodam zdjęcie na Insta. Tak więc na dzisiaj się już z Wami żegnam. O, może w troszeczkę tak, może na poduszki bardziej niż na lampy z wczoraj. A więc tak, na dzisiaj się z Wami żegnam i widzimy się jutro. Pa, pa!